Witam Was w już trzecim odcinku, w którym przedstawiam swoje zmagania z paludarium. Odcinek zaczyna się oczywiście od umieszczenia wreszcie wyczekiwanego filtra. Nie jest to dokładnie ten filtr, który był zaplanowany do tego zbiornika, ale działać działa. Nie do końca pasuje, dlatego jak możecie zauważyć, przyciskam go za pomocą kawałka łupka tęczowego. Ma to również swoją zaletę taką, że tego filtra nie widać po prostu od przodu. Od boku to już co innego, ale to kiedyś się pomyśli. Jako że filtr dosyć długo nie działał, ta wilgotność zdążyła spaść w paludarium, dlatego pracę zacząłem również od zroszenia całego paludarium za pomocą ręcznego zraszacza. Jednak ta ścianka powinna być wilgotna, żeby cokolwiek na niej chciało rosnąć, a tam planowany jest mech, jak już kiedyś mówiłem. Mięta wodna, która była posadzona jako eksperyment, no pod wodą nie sprawdziła się, jak możecie zauważyć, zgniła całkowicie. Czy jest możliwe hodowanie jej typowo w akwariach? Nie wiem. Podejrzewam, że ta próba nie jest zbyt wiarygodna, zważywszy na to, że została ona pozyskana w okresie zimnym. Tutaj możecie zauważyć nową roślinę, która trafi do paludarium. Jest to Bucephalandra, której nazwa będzie w opisie, oraz Anubias Pinto. Anubias zostanie podzielony na dwie mniejsze sadzonki. Anubiasa jedną sadzonkę bardziej wybarwioną umieszczam całkowicie w zakolu strumienia pod ścianką, tak żeby korzenie i kłącze cały czas były w wodzie, a jednak liście wystawały. Wygląda to naprawdę ładnie. Druga część kłącza ląduje na samym wodospadzie, na samym końcu strumienia, też z korzeniami w wodzie. Kłącze jest cały czas obmywane. Bucephalandra zostaje swobodnie umieszczona na kawałku drewna. Nie jest w żaden sposób mocowana, bo trzyma się. Może kiedyś przyrośnie. W tym odcinku do paludarium zostaną dodane pierwsze kręgowce. Będą nimi dwie parki gupika Endlera. Odmiana bliżej nieokreślona, jest to taki, wyłowione zostały z takiego miksu. Te dwa konkretne samce mi się wybitnie spodobały. Stwierdziłem, że to one tu trafią, do tego dorzuciłem im dwie losowe samice. Myślę, że się dogadają.
Jak możecie zauważyć, pływają. Zbiornik jest dosyć świeży, ale myślę, że gupiki akurat sobie poradzą. Wiem, że z jakimiś rasborami mogłoby być problem w tak świeżym zbiorniku, ale jednak gupik to gupik. Tutaj mała prezentacja tego, jak wodospad się prezentuje, jak prezentuje się zbiornik. Jestem dosyć zadowolony z tego, co udało mi się osiągnąć, zarówno w części lądowej, jak i pod wodą. Paludarium po 2 tygodniach zrobiło się całkowite black water. W sumie nie myślałem, że te gałęzie będą aż tak barwić, ale w sumie to nawet ładne. Chyba tak zostanie. Tutaj możecie zauważyć bodajże drugą podmiankę w tym zbiorniku. Podmieniłem około 30% wody. Jak możecie zauważyć, to black water ma swój taki urok. Jest to nie przez każdego akwarystę lubiany styl. Mi osobiście się podoba i nie zamierzam niwelować w żaden sposób tego zabarwienia wody. Myślę nad dodaniem jakichś nawet szyszek olchy, torfu. Niestety filtr dosyć szybko się zapchał. Jak możecie zauważyć, w gąbce jest pełno piasku i już tak właściwie nie pompował wody, dlatego postanowiłem dorobić 6 otworów trochę wyżej, żeby nie ciągał tylko piachu. Dorobiłem to nożem. Tak bardzo zaawansowana technika. Później trochę zmieniłem ułożenie gąbek i tak myślę, że będzie filtr działał. Zobaczymy. Ruch wody pomaga też niwelować ten film bakteryjny, który się unosi na tafli wody.
Niestety nie każda roślina się przyjęła, tak pod wodą jak i na lądzie. Niestety jeden z anubiasów, kilka mikrozoriów i trochę mchu. No nie dało rady, musiałem je usunąć po prostu. Prawdopodobnie w ich miejsce pójdzie coś innego. Żeby nie było, że zabieram tylko rośliny, no to też czas dosadzić. Postanowiłem dosadzić kabomby wodne, zarówno w części wodnej, jak i lądowej, bo w sumie emersyjna forma kabomby też jest dosyć ładna. Posadziłem ich bodajże 10-12 sztuk, coś takiego. Kilka sztuk trafiło w miejsce po mięcie wodnej, bo w sumie tam ładnie wygląda coś zielonego, a mięta nie chciała rosnąć, to pójdzie kabomba. I już mogę powiedzieć, że te kabomby nawet sobie radzą w wodzie o takim zabarwieniu. Na ląd wybrałem takie słabsze łodygi, bez listków, bo w sumie kabomba i tak te listki prawdopodobnie odrzuci i dopiero zacznie puszczać nowe. Do części wodnej dodałem również bodajże 5 sztuk ślimaków świderków. Są to dosyć sympatyczne ślimaki przekopujące podłoże w poszukiwaniu materii organicznej, roślin nie ruszają. W każdym zbiorniku je mam, miałem. Dorzuciłem jeszcze kawałek nadwódki wielonasiennej, ale to tam mniejsza.